Hello, guten tag, ni hao, witajcie moi kochani w dzisiejszym cudownym odcinku pod tytułem Co zrobić, kiedy twoje dziecko jest w ciąży? Oczywiście niestety wtedy nie możesz za bardzo wysłać tego dziecka do lasu, no bo jak one ma walczyć tam o pożywienie, jak będzie w ciąży? Także skoro nie można tego zrobić, to ja już nie wiem, co zrobić z takim dzieckiem, bo dla mnie to jest zawsze tylko jedna opcja i skoro jest niemożliwa, to nie wiem, dlatego będziemy oglądać dzisiejszy odcinek, żeby się dowiedzieć. I wy lepiej też oglądajcie, bo jak będziecie mieli jakieś dziecko w ciąży, to nie będziecie wiedzieli, co zrobić, a jak obejrzycie ten odcinek, to będziecie wiedzieli, <laughs> także lecimy.
17-letnia Klaudia Kmita jest uczennicą jednego z warszawskich liceów ogólnokształcących. Dziewczyna trenuje wyczynowo jeździectwo. Matka Klaudii zginęła w wypadku, kiedy dziewczyna miała 5 lat. Od tamtej pory samotnie wychowuje ją ojciec.
Otwórz te drzwi, rozumiesz? Musimy porozmawiać. Nie będę z tobą przez drzwi rozmawiał. Rozumiesz, to do ciebie mówię? Co to jest? No wyważę te drzwi!
Daj mi spokój, słyszysz?
Otwieraj, pozabijam was, rozumiesz?
O proszę, jaki miły ojciec. No wiecie, nic tak nie zachęca dziecka do szczerej rozmowy, jak powiedzenie mu, że się go zabije.
17-latka zdenerwowana przyszła do szkoły. Wiedziała, że fakt o jej ciąży wyjdzie na jaw, ale nie spodziewała się tak ostrej reakcji ojca. Chce jak najszybciej porozmawiać ze swoim przyjacielem Bartkiem, któremu zawsze zwierza się ze swoich sekretów.
Nie wiem, co mam zrobić. To jest jakaś masakra. Dlaczego on taki jest?
Przecież nie musisz mówić mu prawdy.
Byłam pewna, że schowałam test do szuflady. Trzeba było go wyrzucić. Nawet nie wiesz, co się działo.
No ale co, stary ci będzie truł?
No jasne.
No i to logiczne, jak on w ogóle mógł się spytać, czy stary będzie się pruł? Kiedy okazuje się, że twoje dziecko, które ma 17 lat, jest w ciąży, to nic dziwnego, że się prujesz i no przynajmniej próbujesz dowiedzieć się, kto jest ojcem.
Ojciec Klaudii to spoko gość. Ale w tej sytuacji serio mógł się wzburzyć. W sumie to nie wiem, co ona zamierza, bo o tym nie gadaliśmy. Ale czasami tak jest, człowiek się zabawi, a tu niespodzianka.
Tylko że my nadal nie wiemy, kto jest ojcem, no ale podejrzewam, że to może być, wiecie, ten przyjaciel. Ale może na tym właśnie będzie polegał ten odcinek, na poszukiwaniach ojca.
Bartek ma rację. Nie będę nic mówić. Kto mnie zmusi? Ojciec jest sam sobie winien. Trzeba było nie grzebać w moich rzeczach.
Sąsiad tak późno wraca? Wraca.
Ha, a co sąsiadka tak późno wychodzi?
O Jurku, córki byś pilnował zamiast nadgodziny brać.
O co ci chodzi?
No, kiedyś taka porządna była, a teraz widać, że chłopaki mieszają jej w głowie.
O czym ty mówisz?
Z kwiatka nad kwiatek.
Nie masz prawa oceniać mojej córki.
Ojej, no to ja też będę winny temu przestępstwu, bo moje życie dosłownie polega na tym, że ja oceniam paradoksowe postacie. I rzadko jest to ocena pozytywna.
3 dni później Klaudia idzie do klubu, w którym na co dzień trenuje. Dziewczyna od 8 lat uprawia jeździectwo. Jest dwukrotną mistrzynią Mazowsza.
Dziewczyno, bez treningu nie ma formy. Jesteś najlepsza w klubie. Nie marnuj swojej, mojej pracy, a już szczególnie bez jakiegoś bardzo ważnego powodu.
A w sumie to nie taki ważny powód, nie? Przecież tylko jakiś mały człowieczek we mnie powstaje. Nie no, ale serio, gdybym ja był mistrzem świata na przykład w jeździe konnej, to nigdy bym nie miał dziecka na pewno. Po pierwsze, bo jestem facetem i nie mogę, a po drugie, bo jazda konna zawsze będzie ważniejsza niż jakiś bachor.
Miałam nadzieję, że go nie spotkam. Od tygodnia opuszczam treningi i nawet nie zadzwoniłam. Ale co ja mam mu powiedzieć? Przygotowuję mnie do Mistrzostw Polski w przyszłym roku.
Na przykład powiedz mu o ciąży, myślę, że każdy bliski chciałby o tym wiedzieć. A i tak prędzej czy później to zauważy, no w końcu nie będziesz mogła tego ukrywać.
Gadałam dziś z trenerem.
I co, i powiedziałaś mu wszystko?
Nie, spękałam.
Wiesz, że będzie wściekły.
No raczej. Ja już nie wiem, co mam zrobić.
Chodź, nie martw się tak.
Jestem wcześniej. A co to za przyciskiwanie jest? Przepraszam, kim ty jesteś?
Tato, daj spokój, siedzimy tylko.
Co to jest?
Dobry wieczór.
Kim ty jesteś? Jaki dobry wieczór? Kto ty jesteś? To jest moja córka, zostaw ją.
Tato, puść go!
Co?
Nie, no przecież dobrze postąpił, słusznie, że im przerwał przytulanie, bo to właśnie tak powstają dzieci. Przytulasz się z kobietą i nagle 9 miesięcy później kurier InPostu dostarcza ci do paczkomatu dziecko.
Jakiś będzie gówniarz sypia z moją córką? Kim ty jesteś?
Tato, to nie on, on tylko...
Co ty robisz, sobie myślisz?
Ale ja bardzo chciałbym z nią sypiać, ale ona nie chce.
Ty smarkaczu, nie pyskuj, rozumiesz? Nie pyskuj, do ciebie mówię.
Tato, wyjdź stąd!
Nie pyskuj!
My się tylko przyjaźnimy, nie sypiamy ze sobą, rozumiesz?
Co to jest?
Wyjdź! Wyjdź stąd!
Jak go zobaczyłem, prawie nie dostałem apopleksji. Żeby taki kołek, taki osiedlowy nikt, jakiś dresiarz, który mówi pukłem, weszłem, przyszłem, siedział na kanapie i wściskiwał się z moją córką?
O, widać, że został urażony pan doktor rehabilitowany, profesor Jerzy. I w sumie to nie wiem, co jest bardziej prostackie. Mówienie wyszłem, czy twoja reakcja na ich przytulanie?
Co tu robisz? Powinnaś być na treningu?
Jak widać?
A, tak, przepraszam, zapomniałem. Wypadło mi z głowy.
Bardzo śmieszne.
No do tej pory nie opuszczałaś treningów.
I to jest taki dramat?
No nie, że dramat, nie dramat, ale no teraz możesz już zapomnieć o karierze po prostu.
Boże, tato!
No nie Boże, tato, no tyle lat pracy, jeździliśmy razem, woziłem cię na te treningi, kupiliśmy nowy sprzęt i co? Teraz jak to wygląda, wiesz, to ma swoje konsekwencje wszystkie, tak?
Myślisz tylko o sobie, co?
Nie no, to o twojej karierze myślę, więc raczej o tobie w tym momencie. Tylko no bądźmy szczerzy, to nie jest tragedia, że nie będzie jeździła na koniu przez 9 miesięcy. To nie jest największy problem w tym wszystkim.
Ojciec chce, żebym mu wszystko mówiła. Ale on wcale nie jest gotowy na to, co usłyszy. Już to sobie poukładał. Młoda matka, zmarnowane życie, bla, bla, bla. Już czuję to jego gadanie.
Ale skoro wie, że jest w ciąży, to co za różnica? Jaki jest sens ukrywania tego? Wiedza przekazana dla ojca o tym, <laughs> kto jest ojcem, i tylko może być pomocna.
Następnego dnia Klaudia poszła do ośrodka terapii, gdzie grupa dzieci z rodzin dysfunkcyjnych ma zajęcia plastyczne. Nastolatka właśnie skończyła prowadzić warsztaty. Mimo złego samopoczucia dziewczyna nie chce zawieść swoich podopiecznych.
Twój tata się o ciebie martwi.
Był tu?
Tak, jeśli jest coś, czego nie chcesz powiedzieć ojcu, może chciałabyś powiedzieć to mnie.
Nie chcę nikomu nic mówić. Nie chcę i nie powiem.
Aha, dobra, czyli nigdy nikomu nic nie powiesz i nie będziesz dostawała alimentów, bo nie chcesz nikomu nic powiedzieć. No fantastycznie, naprawdę cudowny pomysł. No bo przepraszam bardzo, gdybym ja miał z kimś dziecko i bym urodził to dziecko i potem ta osoba by sobie gdzieś uciekła, no to oh, I would take all of his money.
Owszem, wcześniej z ojcem nie mieliśmy między sobą tajemnic. Ale straciłam do niego zaufanie, kiedy okazało się, że grzebał w moich rzeczach i w dodatku znalazł ten test.
No w sumie to jest też trochę takie szemrane, że grzebał w jej rzeczach, nie? Rozumiem, że znalazł tam ten test, ale raczej nie myślał o tym, kiedy zaczynał grzebać, więc po co tam grzebał?
W ogóle, jakie to ma znaczenie? I tak wszyscy najchętniej namówiliby mnie na aborcję. Co za różnica, czyje to dziecko?
A jak ty się w ogóle czujesz?
Humor mi się zmienia 100 razy dziennie. Żygam i te ciągłe pytania. Czasem mam wrażenie, że ojciec chce mnie wyrzucić z domu.
Wiesz co, w razie czego to ja się z tobą ożenię.
<laughs> Co?
No luz, kocham cię i wiesz, możemy się hajtnąć.
<laughs> Już serio? Wiesz co, ty możesz lepiej iść do domu.
Dobra, to było najsmutniejsze i najmniej efektowne, efektywne wyznanie miłości na świecie. Ale gościu, czy warto? Nie dość, że ona cię nie chce, to jeszcze musiałbyś się dzieckiem zajmować, gdybyś z nią był. No po co ci to?
A, ranny ptaszek, co? Energia rozpiera od świtu.
No nie każdy balował całą noc.
Jureczku, ludzie się bawią, tańczą, imprezują. Nie to, co ty tam, same smuty. Nie, w ogóle. Oczywiście tak, ty to jesteś porządny. Jureczku, a może kiedyś wyjdziemy razem?
Wiedziałem, że wkrótce spróbuję go poderwać, ale czy te wcześniejsze ciśnięcie jego córki miało jakoś pomóc w tym?
Zabawimy się, potańczymy.
Nie, dziękuję bardzo, nie skorzystam.
A co ty taki wybredny jesteś? Nie z każdym się bawisz, bo twoja córka to nie jest taka wybredna.
Słuchaj, ja cię bardzo proszę, odczep się od mojej córki, dobrze?
No widziałam ją z tym kolesiem. Jaki przeciętniak. Dres, okulary, nic szczególnego. No nie, to co tatuś.
Puszczaj, dobrze? Puszczaj mnie!
Puszcza, to się twoja córka. Raz jednym, raz drugim, raz trzecim. Nie daj Boże ciąża, nie będzie wiadomo, kto winny. Co? Mówisz tak mocno. <laughs> Widzę, że masz ochotę.
Ty wywłoko. Cały blok wie, że się umawiasz za pieniądze. Puszczaj!
<laughs> Sam byś chciał, ale cię nie stać.
Halo, co tu się dzieje? I czajcie, że kobieta, która robi to, co robi za pieniądze, ma czelność obrażać jego córkę? No to jest naprawdę niesamowite.
Co tu się dzieje?
A widzi pani, jaki ogier? Na klatce by chciał.
W domu się obściskiwać, a nie na schodach. Tu normalni ludzie mieszkają.
To no właśnie widzimy, nigdy normalniejszych ludzi w życiu nie widziałem.
Szybko przebieraj się, bo ci trening ucieknie.
Możemy porozmawiać?
Później. Teraz marsz do szatni.
Przyszłam powiedzieć, że nie będę już trenować.
Nawet mi tego nie mów. Jesteś najlepsza.
Być może. No ale ja jestem w ciąży.
Ojejku, no i co z tego? Przecież dzieci lubią konie, lubią kucyki, tak? Także dlaczego płód miałby nie lubić? Któreś najwyżej pobija, uszkodzi mózg i zostanie youtuberem, no i co to nawet lepiej?
W ciąży? Co ze sportem? Co z mistrzostwami?
Muszą poczekać. Ja wrócę. Jak dziecko podrośnie.
Daj spokój, każda tak mówi. A później gary, pieluchy, gile. Przepraszam cię. Przepraszam cię, nie powinienem tak zareagować.
Co to była za absurdalna reakcja? Jakby wiecie, był taki normalny i nagle demon w niego wstąpił albo jakaś jedna z jego innych osobowości. Naprawdę szemrany typek z niego.
Rozmowa z Jerzym zasiała w Asi wątpliwości. Z jednej strony histeryczna reakcja mężczyzny na zdjęcie Klaudii i Wojtka wydaje się terapeutce przesadzona. Z drugiej strony Asia chce jednak wyjaśnić podejrzenia ojca nastolatki.
Słuchaj, Wojtek, mam do ciebie takie pytanie. Powiedz mi, Jaki charakter ma twoja relacja z Klaudią?
Przecież wiesz, że prowadzimy razem grupę maluchów, robimy zajęcia integracyjne.
No tak, ale to wszystko?
A co masz na myśli?
A co ty oczekujesz, że nawet jeśli on zrobił to dziecko, to się do tego przyzna?
Słuchaj, muszę cię zapytać wprost, dlatego że jesteś praktykantem naszego ośrodka, ja twoim superwajzorem. Nie ma tutaj miejsca na żadne domysły. Ja wiem od Klaudii, że jest w ciąży.
No i?
Wiesz może, kto jest ojcem?
Ale dlaczego mnie o to pytasz?
Pytałam Klaudię, ale nie chciała powiedzieć.
Tym bardziej chyba ja nie powinienem.
Słuchaj, Jerzy, jej ojciec widział zdjęcie, na którym się przytulacie, on twierdzi, że to ty możesz być ojcem dziecka.
Nie będę tego komentował.
Jeśli mówi, że nie będzie tego komentował, to z pewnością to jest jego sprawka, no bo gdyby to nie była jego sprawka, to by powiedział po prostu, że nie. Równie dobrze mógłby mieć nutellę w kącikach ust i ktoś by się zapytał, kto wyżarł nutellę i by patrzył na niego i by powiedział, nie, no, nie skomentuję tego.
Proszę, przyniosłem ci kakao.
Dzięki. Kiedyś, jak byłam mała, zawsze robiłeś mi kakao.
No właśnie, uwielbiałaś, szczególnie z bitą śmietaną.
Dobra, wariacie, kakao nie rozwiąże wszystkich problemów. No chyba, że rozwiąże, to wtedy będę głupi. Nie wiem, spróbujcie, jeśli wasza żona was nienawidzi, kłócicie się z rodzicami, chłopak z tobą zerwał albo dziewczyna, to zróbcie kakałko. Już chciałem powiedzieć kupcie, ale gdzie przy tych cenach, co pójdziecie i kupicie gdzieś do jakiejś kawiarni, nie ma takiej opcji, zróbcie.
Pamiętasz, kiedyś byliśmy w górach i tam w pensjonacie <laughs> nie mieli kakao na śniadanie i zrobiłaś straszną awanturę i powiedziałaś, że nienawidzisz górali, że masz dość tego pensjonatu i że chcesz natychmiast stąd wyjechać. Miałaś wtedy jakieś, ja wiem, 6 lat.
Pamiętam to jak przez mgłę. To jak mówiłeś, nie mów tak, pani będzie przykro. Chciałam być strasznym dzieckiem.
Nie, nie, nie. Byłaś świetnym dzieckiem. Zresztą <laughs> jesteś świetnym dzieckiem. Tak, kiedyś to wiesz, to jakoś tak mieliśmy ze sobą, nie wiem, lepszy kontakt i w szkole się dobrze uczyłaś i spełniałaś się, realizowałaś w sporcie. Teraz jakoś to wszystko się, nie wiem, dziwnie rozmyło.
Bo powstaje w niej człowiek i najwidoczniej tego nie planowała i nie chciała. Wiecie co, gdyby we mnie powstawał człowiek, to też byłbym niezadowolony.
Nie mówmy o tym.
Nie, ja po prostu, wiesz co, niepokoję się. No, tak jakby ktoś na ciebie miał zły wpływ, czy ktoś ci zrobił krzywdę.
Tato, proszę cię. Myślałam, że przyszedłeś porozmawiać, a ty znowu trujesz.
Po prostu chciałbym wiedzieć, z kim się spotykasz, no.
Spotykam się z kim chcę i robię co chcę. Jestem prawie dorosła, nie zauważyłeś?
No właśnie, no o to prawie mi chodzi, no.
Dręczysz mnie ciągle tym samym pytaniem i nie uzyskałeś odpowiedzi. Nie pomyślałeś, że robisz coś źle?
Może pomyślał, no ale niby jakie pytania ma ci zadawać? No bo naprawdę, czy istnieje ktoś, kto nie chciałby wiedzieć, kto jest ojcem dziecka jego córki? No jakoś nie mogę sobie takiej osoby wyobrazić.
Prędzej czy później i tak będziesz musiała im powiedzieć.
Ty też zaczynasz?
Ten twój upór jest strasznie dziecinny.
To nie jest ich sprawa.
Ale powiedz im to i wtedy dadzą ci spokój.
Jak im powiem, to zaraz zacznie się afera.
No to kiedy chcesz im powiedzieć? Nigdy?
Ty też?
Daj mi spokój.
Klaudia!
Dobra, no ale skoro on się tak zachowuje, to chyba wszyscy już powinni wiedzieć, że to on jest winien. W ogóle to słowo winien to jest takie trochę jakby kogoś zabił, nie? A tutaj robi dosłownie przeciwieństwo tego, bo nadał życie.
Szanuję decyzję Klaudii o trzymaniu tej sprawy w tajemnicy, no ale to powoli zaczyna być śmieszne. Czego ona się boi? Przecież to nie jest koniec świata.
Myślałam, że przynajmniej Wojtek będzie po mojej stronie. Ale nie. Jemu, jak widać, dorosłość też zaszkodziła. Powiem im i co? Zaraz będzie i co teraz, albo jak tak można?
Ona tak gada, że ja zaczynam myśleć, że ona wcale nie jest w ciąży. A to by było bardzo paradoksowe i wiecie, mnie już nic nie zdziwi. Ona by mogła być w ciąży ze smokiem i to jeszcze zielonym. I oni by to powiedzieli, że tak jest, a ja bym zrobił tylko, no, paradoksy, paradoksy.
Serio, czasem mam wrażenie, że wszyscy inni są przeciwko mnie. Może naprawdę powinnam nikomu nic nie mówić i zrobić z tym porządek.
Ale jak to zrobić z tym porządek?
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Ciężko mi.
Może po prostu im powiedz, bo chyba tego jeszcze nie rozważałaś.
No co ty?
Nie pękaj, daj im szansę. Ja ci pomogę.
Jezu, czemu ty jesteś taki miły? Jakby nie wiedział, że to nic nie da i nie ma sensu. I poza tym, co ona ma im powiedzieć? Gadajcie, bo zaraz nie wytrzymam, za duża presja.
Ale jak mi pomożesz?
Jak tylko będziesz chciała. Pamiętaj, że jestem po twojej stronie.
Niby jak mam to zrobić?
Zadzwoń i umów się z nim wszystkimi naraz. No zadzwoń.
To jest fake, już wam mówię dlaczego. Niby jakim cudem on tak szybko wyciągnął to, co chciał z kobiecej torebki? Przecież to jest niemożliwe, kobiety same tego nie potrafią zrobić.
Klaudia zadzwoniła do Jerzego i Asi, prosząc ich o spotkanie. Godzinę później wszyscy są już w ośrodku terapii, gdzie ma nastąpić przełomowa rozmowa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To co? Możemy zaczynać?
Tak.
Dobrze, że udało się panu tak szybko przyjechać, panie Jurku.
Na szczęście to jest stary klient, więc udało mi się przełożyć spotkanie.
Klaudia chciała się z nami czymś podzielić, prawda?
Ja chciałem dodać na początku, że Klaudia, dziękuję ci bardzo, że zechciałaś się z nami spotkać i nam zaufać.
Nie jest kwestia zaufania. Po prostu dość już mam tych wszystkich rozmów.
Klaudia, jak się podzielisz z nami tą informacją, wyrzuć to z siebie, będzie ci o wiele lepiej.
No nie wiem, to chyba zależy, jaka to informacja. Jak się okaże, że ona jednak nie jest w ciąży, tylko zamordowała rodzinę szczeniaczków ze szczególnym okrucieństwem, to nikt jej nie pomoże, bo ja ją znajdę.
Klaudia?
Boże, Klaudia!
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 Klaudia, co się dzieje?
Wiecie co, to omdlenie to jest taki odpowiednik przerwy na reklamy w Polsacie. Wiecie, już się macie dowiedzieć czegoś bardzo przełomowego i nagle <laughs> przerwa na reklamy.
Podsumowując, jest ciąża, no i trzeba się do tego jakoś dostosować.
No i fajnie też, to żadna tajemnica, że jest w ciąży. Wszyscy to wiemy, to nie jest zaskoczeniem. Zaskoczeniem byłoby, gdyby się ojcem okazał, nie wiem, Dawid Podsiadło. Bo wiecie, nie ma fal, ale są 17-letnie matki.
Wiesz, że tak. No przecież znasz mnie najlepiej. No też cię kocham. Dobra, wiesz co, muszę kończyć. No, niedługo wrócę, buźka.
Co przepraszam? Jakie przepraszam?
No normalne, wpadł na ciebie, to przeprosił. Ale nareszcie poznamy tatusia chyba. Już się nie mogę doczekać.
Z tobą Klaudia jest w ciąży, pytam się.
A o co chodzi?
Z tobą jest w ciąży?
Proszę mnie zostawić.
Co że zostawić cię? Co cię zostawić? Co cię zostawić? Co? Masz więcej paniek na mieście? Co? Co, kocham cię? Takie kocham cię chcesz znaleźć teraz? Masz paniki na mieście? No masz! Masz paniki na mieście? Masz! Masz paniki!
Co on tam krzyczał? Masz pralinki?
Masz paniki!
Nie wiem, naprawdę i najlepsze jest to, że przesłuchałem tego kilka razy i nadal nie rozumiem, co on tam krzyczy. Masz pralinki na mieście? Tak, tak zrozumiałem. Jeśli ktoś to potrafi rozszyfrować, napiszcie w komentarzach. Może on po prostu bardzo chce pralinki i pyta, masz pralinki? No masz!
Klaudia jest bardzo zmęczona huśtawką nastrojów z ostatnich dni. Kiedy wreszcie na jaw wychodzi prawda o tym, kto jest ojcem jej dziecka, dziewczyna odczuwa niespodziewaną ulgę. Klaudia chce chwilę pobyć sama, wychodzi, zostawiając Jerzego z Wojtkiem i Asią.
Klaudia, zaczekaj, zaczekaj, weź kurtkę, zmarzniesz. Pogadamy?
O czym znowu? Już wszystko wiesz.
Wiem, bo przez przypadek podsłuchiwałem teraz, to wiem, no. Długo jeszcze zamierzałaś nas tak zwodzić?
Przecież właśnie miałam wam powiedzieć.
Klaudia, z tego będzie skandal, rozumiesz? To jest terapeuta z tego ośrodka, a ty jesteś tutaj, tylko przychodzisz na zajęcia.
No jak widać, nie tylko na zajęcia, chyba że to są zajęcia z robienia dzieci. <laughs> I może to jest właśnie metoda walki ze słabą dzietnością w Polsce, takie zajęcia.
Tym się nie martw, wyjaśnię ci.
Ale jak on cię zostawi? Przecież to są... On, to jest, wiesz, on cię zostawi, a zostawić. A dziecko to jest odpowiedzialność przede wszystkim dla matki. Dla matki, a ojciec może sobie umyć ręce i pójść w imię.
A ty uciekałeś od odpowiedzialności? Mama zmarła, gdy byłeś młody i mogłeś mnie oddać, ale nie zrobiłeś tego. Wychowałeś mnie. Jak widzisz, są odpowiedzialni ojcowie.
Dobra, ale akurat to, że on jest git, to nie znaczy, że każdy będzie. To jest słaby argument.
Dobrze, masz rację, zgadzam się z tobą. Ale mi chodzi o to, że to jest, <clears throat> są inne czasy. To jest starszy chłopak, on się może tobą po prostu bawić.
Dlaczego tak mówisz?
A co on przed chwilą mówił, że do kogoś pójdzie się, kogoś kocham ciebie, zaraz do ciebie wrócę, to kto to był? Jego kolejna dziewczyna właśnie, tak?
To jesteś nie do wytrzymania. Wszędzie musisz szukać sensacji?
No to... No dobrze, no to kto to był? No kto to był, bo ja już nie... Klaudia, kto to był, bo ja już nie wytrzymam teraz. Kto to był?
To na 100% była jego mama.
To ty znasz jego mamę?
No jasne. Teraz ty ją musisz poznać.
Jezu, no dobra, no to teraz chociaż wiemy, dlaczego tamten gościu, wiecie, ten kolega, co jej wyznał miłość, został tak tragicznie odmulony. Tylko w takim razie tamten przyjaciel chyba o tym nie wiedział, nie? Tylko oni o tym we dwójkę wiedzieli. No i czy ja jestem z tego wszystkiego zadowolony? Nie, ja nigdy nie jestem zadowolony.
Po burzliwym wieczorze w ośrodku terapii Klaudia odbyła długą, szczerą rozmowę z ojcem. Dzięki temu napięcie nieco opadło. 3 dni później nastolatka i jej ojciec goszczą na obiedzie Wojtka Malinowskiego i jego matkę Ewę. Spotkanie jest szansą do wyjaśnienia wielu wątpliwości.
Właśnie mówiłam twojemu tacie, że moje wczesne macierzyństwo nie było taką katastrofą. Wojtek rósł, Ja skończyłam medycynę i to z wyróżnieniem.
No to gratuluję, ale zawodowa jazda na koniu, a medycyna to są trochę różne światy. Bo w jednej z tych dziedzin, nie powiem wam w której, dziecko w brzuchu doznawałoby wstrząsu mózgu co sekundę.
Zobacz, jaki fantastyczny chłopak.
Zawsze miałem młodą mamę. Chłopaki w podstawówce się w niej kochali. <laughs> Nie mówiąc już o liceum. <laughs>
No to faktycznie.
To akurat skutek uboczny. <laughs>
Ale to Ewa, wiesz, to jak się na was patrzy, to widać, że <laughs> można wam pozazdrościć, naprawdę. No to, ale to, czekaj, powiedz mi, to nie było zawsze tak kolorowo i tak lekko.
Można, można. To jest jasne, bywały trudne momenty, ale zapewniam cię, że nie były związane z moim młodym wiekiem.
Na początku trochę spanikowaliśmy z Klaudią, ale potem po rozmowie z mamą jakoś inaczej na to spojrzeliśmy.
Mhm. No właśnie, ale powiedz mi, bo jak ty ich przekonałaś? Bo wiesz, ja z Klaudią w ogóle nie miałem żadnego kontaktu.
Mhm.
Ja próbowałem z nią porozmawiać, nie dało się.
Wiesz, no ja żadnym ekspertem nie jestem, ale z pewnością na przykład ta groźba na początku, że wyważysz drzwi, że w ogóle zabijesz ich, no to na pewno nie pomogło.
Posłuchaj, no przecież ta cała sytuacja to jest duża presja, zarówno dla nich, jak i dla nas, tak?
Mhm.
Po prostu powiedziałam im, wytłumaczyłam im, żeby bez stresu oswoili się z tą myślą, tak? Pomożemy im. To i tak będzie dla nas wszystkich ogromna rewolucja.
No tak, tak.
Tato, bo ja nie chciałam tych wszystkich rozmów, tego patrzenia na ciążę jak na kłopot.
A ja to się bałem reakcji ośrodka, że mogą utrudniać mi zostanie terapeutą.
No właśnie, to jest realny problem nadal, prawda?
No właśnie nie, tylko dość późno na to wpadliśmy.
Nie?
Właśnie, tato, bo ja nie jestem podopieczną w ośrodku, tylko wolontariuszką. Tak jak Wojtek, to trochę tak jakbyś zakochał się w koleżance z pracy.
No tak, ale to wiecie, co wam powiem? <clears throat> Nadal to mnie jakoś nie przekonuje, tak jakoś to mnie, cały czas mnie to przerasta jakoś, wiesz?
No dziwne by było, gdyby cię to nie przerastało. Według mnie w ogóle 17 lat to jest bardzo wcześnie na dziecko. Jakby ja myślę, że będę gotowy na dziecko, kiedy będę miał 257 lat.
Może trzeba było ich ze sobą wcześniej poznać. Ewa rozumie całą sytuację. Pokazała ją tacie z zupełnie innej perspektywy. On się wszystkim denerwował. To bez sensu. A ja kocham Wojtka, chcę z nim być i chcę, żebyśmy założyli normalną rodzinę.
No i tego wam życzę. Szkoda tylko trochę tej jazdy na koniu, nie? Jakby wiecie, co ona zrobi bez tej jazdy na koniu? <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Kogo obchodzi jakaś jazda na koniu? Co to jest? W ogóle oni mnie wszyscy nie obchodzą, więc tym bardziej ich jazda na koniu mnie nie obchodzi. Czasami się przywiązuję do jakichś paradoksowych postaci, ale nie tym razem.
Wspólny posiłek sprawił, że wszyscy poczuli się spokojniej. Klaudia jest szczęśliwa, że Ewie udało się zmienić sposób, w jaki Jerzy patrzy na niespodziewaną ciążę córki. Po spotkaniu dziewczyna odprowadziła Wojtka i jego mamę do samochodu i wraca do mieszkania.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o widzę krótka spódniczka. Bierzesz przykład ze mnie, gorąca krew.
Przepraszam, chciałabym przejść.
Co, zaraz brzuch będzie?
Skąd ten pomysł?
O, jest zabawa, to może być i ciąża.
O co pani chodzi? Ja się dobrze prowadzę.
Oczywiście. Córeczka tatusia. A maturę zrobisz w terminie? Bo Bękart to już nie jednej pokrzyżował plany.
Do widzenia.
Czemu ona to robi? Czy ona sama miała dziecko i teraz się mści, bo tamte dziecko jej pokrzyżowało plany i potem odebrano jej to dziecko, bo zaczęła zarabiać tak, jak zarabia na życie? Nie wiem, naprawdę, w czym ona ma problem?
No i co? Jurek wyhodował sobie lafiryndę. Zobaczymy, jaką będzie miał teraz minę. Zawsze się uważał za lepszego od innych. No a Klaudia? Klaudia pójdzie na zasiłek. Podobno teraz to modne.
Nieprzyjemna rozmowa z sąsiadką wytrąciła Klaudię z równowagi, ale dała jej również do myślenia, jak najlepiej pogodzić nową sytuację ze zbliżającą się maturą.
Jedz, to znaczy jedzcie. To są świetne ciastka.
Oswoisz się już z tym, że będziesz dziadkiem?
A co tam planujesz?
Patrzę, kiedy są egzaminy na lingwistykę.
Ty najpierw maturę zdaj.
Do mnie mówisz? Próbną z angielskiego i polskiego zdałam najlepiej w klasie. No tylko z matmy byłam trzecia.
Pamiętam, byłem wtedy bardzo dumny z ciebie.
Jak to przecież była trzecia z matmy, co za idiotka. Powinieneś ją wydziedziczyć, ale tak serio, to co ty myślisz, że ona jak tak dobrze zdawała, to teraz jak jest w ciąży nagle nie zda, że zgłupieje, czy co, że się umysł podzieli na pół, bo dziecko też musi skorzystać?
Tylko teraz trochę jest inna sytuacja.
Do matury podejdę normalnie. A w lipcu, jak będę się dobrze czuła, no to spróbuję zdać na studia. No a potem zobaczymy.
Ambitnie.
Jak zawsze. Najwyżej wezmę dziekankę.
Albo zaczekasz rok. No, chyba nie myślisz, że będę wychowywał.
Otworzysz?
Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dziękuję.
Napijesz się herbaty?
Tak, chętnie.
Dobrze.
Cześć.
Cześć.
Proszę, to twój ulubiony zespół.
Dziękuję.
Tylko mam nadzieję, że razem posłuchamy.
No jasne.
Faktycznie, wygląda na to, że już wszystko się ułożyło. Ale teraz mam inny problem. Muszę jakoś zorganizować nam mieszkanie. Bo przecież nie będziemy mieszkać z Klaudii ojcem. No a u nas to już całkiem nie ma miejsca.
W sumie byłyby plusy mieszkania tego z rodzicami, no bo byście zaoszczędzili, ale ja mam lepszy pomysł. Niech ojciec Klaudii się wprowadzi do twojej matki i niech robią razem dzieci, a wy sobie tu będziecie robić dzieci.
Ewa miała rację. Tata stał się dużo spokojniejszy, od kiedy powiedziałam mu prawdę. Teraz martwi się tylko szkołą, ale ja wiem, że dam radę.
Wow, no kto by pomyślał, uspokoił się po tym, jak mu powiedziałaś coś, co on chciał wiedzieć od początku odcinka? Niemożliwe, <laughs> niemożliwe, jak to się stało.
Ta propozycja tego mieszkania, słuchajcie, dzisiaj na mnie spadła, na nas wszystkich spadła jak z nieba. Ja jestem tak zaskoczony, że nie wiem, co powiedzieć.
Mamo, myślałem, że umowa na to mieszkanie jest na wiele lat.
<laughs>
Słuchaj, na początku tak było. Lokatorzy dali mi znać, że szukają czegoś większego i prawdopodobnie niedługo będą chcieli się wyprowadzić. Zdenerwowałam się na początku, bo wiesz doskonale, że pieniądze z najmu nie są dla mnie bez znaczenia. Ale...
No właśnie, to chyba z 1000 złotych.
1200, ale nie martwcie się. Dla was opuszczę.
A raczej przez pierwszy rok nie płacicie nic, a potem się dogadamy.
O. Ja to mam farta. Fajny chłopak, w dodatku z mieszkaniem.
No super, nic tylko dzieci robić. Róbmy dzieci, yo, róbmy dzieci. Też bym coś zrobił, jakbym miał mieszkanie. Pewnie, fajnie tam sobie biega, nie? Biega sobie takie dziecko, jak ci się nudzi, to możesz nim rzucić do basenu, jak masz basen. No fajne zabawy. Możesz sobie zrobić dużo dzieci, możesz zrobić mini armię, wyszkolić ich na wojowników. No jest tyle możliwości z dziećmi. Ja naprawdę nie rozumiem, skąd ta słaba dzietność.
Nie wiem, jak to się skończy. Póki co cieszę się, że jestem szczęśliwa. Tata dobrze dogaduje się z Wojtkiem i Ewą. A co najważniejsze, już się na mnie nie złości. Będzie dobrze. Czuję to.
Patrząc na Ewę, widzę, że wczesne macierzyństwo wcale nie musi źle wpłynąć na życie młodej dziewczyny. Kocham Klaudię i zrobię wszystko, żeby jej pomóc.
No i żadnego plot twistu w tym odcinku, naprawdę żadnego. Nie wiem, w ogóle jakiś dziwny ten odcinek. Też macie takie wrażenie, że ten odcinek jest jakiś dziwny? Może i mnie się nawet nie podobał w sumie za bardzo, <laughs> ale wiecie no. Nie każdy dzień jest idealny, tak samo jak nie każde paradoksy są idealne. No co no, ja też nie jestem idealny, ja jestem... Mi jest tak daleko do ideału, jak słońce jest daleko od ziemi. Ale to nic, bo nikt nie musi być idealny i nikt nie może być idealny. Ważne w życiu, żeby było chociaż przeciętnie albo znośnie. <laughs> I ja się z wami żegnam, mordeczki, kocham was. Wbijmy to 100 tysięcy subów w końcu, bo inaczej się zesram. I eluwina.